Za nami pojedynek, na który długo czekaliśmy. Rafał Trzaskowski kontra Karol Nawrocki. Karol Nawrocki versus Rafał Trzaskowski. Kto wygrał? Jak wyglądała debata organizowana przez trzy główne stacje informacyjne? O tym i nie tylko o tym w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac. Zapraszam. Na początku jednak serdeczne podziękowania dla Państwa za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały, za to, że dajecie łapkę w górę, bo to wszystko pomaga algorytmom, to wszystko pomaga zwiększyć zasięgi, dlatego Państwu bardzo serdecznie za to wszystko dziękuję. Wspólnie budujemy tu biało-czerwoną społeczność, biało-czerwoną drużynę, konserwatywną przystań na polskim YouTubie. Im więcej takich miejsc, tym lepiej dla nas wszystkich. Dlatego pokornie proszę o to samo, proszę o subskrypcję, o komentarze, o łapki w górę, o wszystko to, co pomaga zwiększać zasięgi. Dziękuję. Jeśli zaś chodzi o debatę, wczorajszą debatę organizowaną przez T V P, Polsat i T V N, to w szerszy komentarz znajdą Państwo w relacji na żywo. Wczoraj na gorąco podzieliłem się kilkoma opiniami na temat tego, co wydarzyło się w, podczas debaty. Tutaj w nieco bardziej skondensowanej formie, także już po pewnym przemyśleniu niektórych sytuacji. To była w przeważającej części debata, która była debatą bezpieczną dla obu kandydatów. Oni nie poszli na całość, starali się nie popełnić większych błędów. Czy z sukcesem, tu oczywiście można dyskutować. Na pewno nie obyło się, o czym też doskonale Państwo już wiedzą, bez kłamstw, bez manipulacji, zwłaszcza ze strony Rafała Trzaskowskiego, ale to jest typowe dla tego polityka. Bardzo dużo kłamstw i manipulacji ze strony Rafała Trzaskowskiego i czasami trudno w takich momentach, w takich okolicznościach prowadzić debatę. Na pewno nie była to debata bardzo, ale to bardzo dynamiczna. Owszem, format tej debaty sprzyjał dynamice. Nie było pytań od dziennikarzy, były wyłącznie pytania wzajemne, replika. To na pewno sprawiło, że debata była stosunkowo ciekawa. Może była lekko przedłużona, ale to już jest oczywiście trochę wtórne. Mi zabrakło tu mimo wszystko pewnego powera, pewnych emocji, ale z drugiej strony rozumiem strategię sztabów, które nie chciały niepotrzebnie ryzykować, które chciały, by ich kandydaci nie popełnili jakichś kompromitujących błędów, wpadek, nie, popeł- nie zrobili czegoś, co mogłoby odwrócić losy tego ostatniego tygodnia kampanii wyborczej. I to pod tym względem była debata em, raczej remisowa, jeśli chodzi o ten aspekt. Rzeczywiście i Karol Nawrocki, i Rafał Trzaskowski uniknęli poważniejszych wpadek. Oczywiście ja wiem, było mnóstwo sytuacji, które można interpretować na różne sposoby, tak? Był gest Karola Nawrockiego, który od razu podchwycili politycy Koalicji Obywatelskiej, a który został wyjaśniony przez sztab Karola Nawrockiego. Były kłamstwa Rafała Trzaskowskiego, o czym także w oddzielnym wideokomentarzu. Wiele było takich momentów, zwłaszcza To, co mogło być po części zaskakujące, to fakt, że Rafał Trzaskowski tak otwarcie atakował wyborców Grzegorza Brauna i samego Grzegorza Brauna. Poniekąd atakował także bardzo mocno telewizję Republika, jakby chcąc uwiarygodnić się po tej lewej stronie sceny politycznej i pokazać wyborcom lewicowym, że dla niego pewne rzeczy są niedopuszczalne. Pewnie to była strategia Rafała Trzaskowskiego, który wiedział, że wśród wyborców Grzegorza Brauna czy Sławomira Mentzena wśród większości nie ma czego szukać. Jeżeli będzie raczej musiał mobilizować, to tę lewą stronę sceny politycznej. Jeśli chodzi o ocenę. Moim zdaniem to była debata, em, trzymając się żargonu pięściarskiego, bokserskiego, wygrana na punkty przez Karola Nawrockiego. Tam nie było jakiegoś nokautu, tam nie było jakiegoś widowiskowego em, zaorania Rafała Trzaskowskiego, że posłużę się tym e, słowem. Z kolei Rafał Trzaskowski wypadł lepiej, moim zdaniem, niż wypadał wcześniej. On nie był tak zmęczony, tak słaby, jak na przykład podczas debaty ostatniej przez, organizowanej przez Telewizję Polską i wydaje mi się, że ten moment słabszy u niego minął. Co nie znaczy, że była to jakaś wybitnie dobra debata w jego wykonaniu. Było dużo pustosłowia, w tym Rafał Trzaskowski rzeczywiście jest dobry. Sporo kłamstw, na których też częściowo złapał go Karol Nawrocki. Było sporo ciekawych wątków, sporo ciekawych replik. Tu wszystko można oczywiście rozkładać na czynniki pierwsze. Wydaje mi się, że Karol Nawrocki wykonał plan swojego sztabu, to znaczy udało mu się debatę przetrwać, udało mu się kilkukrotnie celnie zapunktować, udało mu się uniknąć jakichś poważnych wpadek i wydaje mi się, że sztab Karola Nawrockiego może być zadowolony, bo jakby nie patrzeć, Karol Nawrocki grał na obcym terenie. Owszem, W, w ramach konsensusu zmieniono zasady debaty i nie było dziennikarzy, był tylko dziennikarz Super Expressu Jacek Prusinowski, który wzorowo poprowadził debatę. On się wyłącznie e, ograniczał do kwestii technicznych, do przypominania o czasie. Zero komentarzy, bardzo dobre prowadzenie. Dziennikarz był wręcz w cieniu, e, czego nam brakowało w ostatnich debatach. To na pewno bardzo dobre i to zachowanie Jacka Prusinowskiego, moderowanie debaty, to należy pochwalić. Z kolei Rafał Trzaskowski, no wydaje mi się, nie wykorzystał też swojej szansy aż tak bardzo mocno. Pytanie oczywiście, jakie Rafał Trzaskowski miał założenia przed tą debatą. Taka mi się ona objawia, ale, ale przed nami kolejne ważne wydarzenia. To jest trochę debata bez historii, więc w tym sensie zagrożenie dla Karola Nawrockiego minęło, bo przed nami druga debata i tu się otwiera pole do konfrontacji i do spekulacji. Debata organizowana w Końskich przez telewizję Republika. Karol Nawrocki już potwierdził swój udział.
Czy Rafał Trzaskowski przyjedzie do Końskich? Czy Rafał Trzaskowski podejmie rękawice? Czy Rafał Trzaskowski będzie na tyle odważny, żeby przyjechać i grać na boisku przeciwnika? Bo wiadomym jest, że będzie miał niesprzyjające okoliczności. Być może będzie publiczność, która będzie na niego negatywnie nastawiona. Jeśli chodzi o samą debatę, oczywiście zasady będą równe, będą uczciwe wobec wszystkich, ale Rafał Trzaskowski krytykował telewizję Republika w, podczas debaty w T V P. Krytykował ją także wcześniej, więc pytanie, czy do telewizji Republika przyjdzie, czy przyjdzie na debatę w Końskich. I to jest ważne pytanie, bo pięć lat temu nie przyszedł, stchórzył i wielu ekspertów, komentatorów wskazywało, że to był moment, kiedy mógł przegrać prezydenturę z Andrzejem Dudą. Potem też nie przyszedł na rynk, na rynek do Końskich, tylko czekał w tej swojej ustawce na Karola Nawrockiego i resztę kandydatów, jak się później okazało. Więc naprawdę bardzo ciekawy tydzień przed nami, zwłaszcza że w niedzielę dwa wielkie marsze w Warszawie. Marsz Rafała Trzaskowskiego i marsz Karola Nawrockiego. Obie strony będą oczywiście przerzucać się liczbami, przerzucać się frekwencją, obrazkami, et cetera, et cetera. Przed nami kluczowy tydzień przed wyborami prezydenckimi. To już mniej niż tydzień do ciszy wyborczej. Naprawdę ostatnia prosta. Karol Nawrocki mobilizował swoich zwolenników wczoraj po debacie, w takim przemówieniu, krótkim przemówieniu z busa. No cóż, debata moim zdaniem przeszła bez historii i przeszła do historii. Oczywiście z, z dziennikarskiego obowiązku pewnie jeszcze będzie komentowana, ale lada moment zostanie zapomniana, bo będą kolejne wydarzenia. Takie to jest tempo. Ja jestem ciekawy Państwa opinii. Proszę pisać, proszę komentować, jak Państwo oceniają to, co wydarzyło się wczoraj. Karol Gac, kłaniam się nisko.